Dzień dobry kochani, E, witajcie w prawdopodobnie jednym z najkrótszych filmików na moim kanale, e, na bardzo szybkie mini maxi wtorki, które mm, nagrałam dla Was wczoraj. Znaczy tak myślałam, że nagrałam, bo nagrały się jakieś dwie minuty, Em, spadło mi coś, tak standardowo i nie włączyłam nagrywania. Myślałam, że włączyłam, a zamiast tego zakończyłam filmik. E, tak, ym, jak sprawdzam, <laughs> to wiecie, nie ma takich sytuacji, ale nie sprawdziłam akurat, y, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Filmik i tak był bardzo krótki, mm, dlatego że tak jak Wam mówiłam, do kosztów rocznych, y, dzisiaj, znaczy no dzisiaj, no dobra, powiedzmy, że dzisiaj, e, wylądowało sto dziewięćdziesiąt złotych tutaj na, nie tu, tu, na przegląd pieca. E, tak, na przegląd pieca wylądowało sto dziewięćdziesiąt złotych, a ostatnie dziesięć złotych wylądowało tutaj na perforację dziesiąty zero drugi. Widzicie, wszystko się zgadza. E, tutaj też dziesiąty zero drugi. Mm, wszystko się zgadza, naprawdę wszystko się zgadza. Tylko tego nie nagrałam. E, no, także, ym, tu były bardzo szybkie, bardzo szybkie koszty roczne. Mm, może niekoniecznie równie szybki, ale w miarę szybki, e, Tetris. E, tutaj, e, wylosowałam, je-, znaczy, mm, trafiłam trójeczkę, więc tutaj było jedenaście. Potem trafił się ten on i, e, pomalowałam go tutaj, żeby uzupełnić tą lukę. I tu było osiem chyba. Tak, osiem, więc razem było dziewiętnaście. I na koniec wyrzuciłam jeszcze tego, zaryzykowałam i pomalowałam go tutaj. I tu było siedem, więc do Lego poszło dwadzieścia sześć złotych. Także tutaj, e, to już, e, w ten sposób się zakończyło. Oprócz tego, mm, były mini wyzwanka. E, oczywiście za kwotę pięćdziesiąt złotych, jak to zwykle bywa. I udało mi się skończyć to wyzwanko od, ym, Justyny, e, z budżetu Justyny. E, tak, dwanaście złotych odłożone. E, tutaj dołożyłam piątkę i czwórkę chyba. E, wzięłam sobie w zastępstwie za tamto wyzwanie moje kotki. E, wylosowały szóstkę. Mm, to nie ta strona. E, te kotki trafiły dwie piątki i dwójkę. E, tutaj odłożyłam czwórkę, trójkę i czwórkę chyba, tak mi się wydaje. Jedną świnię i jedną piątkę. Także, ym, mini wyzwanka też były dosyć szybkie, bo dosyć duże kwoty w nich wypadały. E, tak, to był bardzo szybki filmik, naprawdę. On chyba trwał około dwunastu minut, <laughs> także znaczy trwałby, gdyby trwał. E, I oczywiście pomalowałam tutaj, tutaj dopisałam te nierówne kwoty, które są, czyli pięć i, e, z Lego i była jedna dodatkowa, plus dwa złote było już wcześniej, czyli czekamy jeszcze na dwa złote jakieś, em, zapasowe, żeby tutaj, e, dołożyć dyszkę. I pomalowałam, e, ile tam wychodzi razem? dwadzieścia I dwieście dwadzieścia, dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Tak, nie, dwieście siedemdziesiąt złotych pomalowałam tutaj, zaznaczyłam, także jest. I ostatnią rzeczą, którą Wam pokazywałam we wczorajszym filmiku, była moja paczka wymiankowa z Mimi. Znaczy część mojej paczki, bo całej Wam nie pokazałam. Dostałam od Mimi tą cudowną, e, fantastyczną kosteczkę, która błyska. Wczoraj było lepiej widać, bo nagrywałam w ogóle to dla Was wieczorem, znaczy wieczorem. Już tak się w miarę ściemniało i właśnie dlatego nie nagrałam tego, tego co teraz Wam nagrywam wczoraj, tylko czekałam do dzisiejszego poranka, bo jedyne co było widać to właśnie tą kostkę, <laughs> że ona się błyska, bo tak nie było widać kompletnie nic, już, już było tak ciemno. I to, co dostałam w paczce od Mimi, to była nasza wymianka. Mimi dostała ode mnie naleśnikarnię i już jej zapowiedziałam, że dostanie ode mnie ten nowy projekt, który będzie, mam nadzieję, będzie w przyszłym tygodniu. Staram się, bardzo się staram, żeby, żeby był. I w zamian za to dostałam kawiarnię, no bo skoro naleśnikarnia, to i kawiarnia, czyli tutaj ten czas na chwilę wytchnienia z tymi czterema kartami, które oczywiście wyląduje w grach, niedzielnych grach. Do niedzielnych gier będę musiała chyba coś dołożyć trochę, bo nie sądzę, żebym na osiemdziesiąt złotych była w stanie to ogarnąć, ale tak, czekam jeszcze na zamówienie z Temu, na kopertki, bo na razie skończyły mi się koperty, więc nie mam za bardzo co, co tutaj szaleć. Oprócz tego dostałam jeszcze, znaczy dostałam, no tak, no w sumie wybrałam sobie dwie rzeczy, a resztę Mimi dała mi randomowo z tego, co stwierdziła, że będzie mi się podobać. Tą najnowszą gierkę, którą Mimi pokazywała chyba dwa filmiki temu, czy trzy, z liczbami karty losujemy i z tych kart to, co nam wypadnie, zaznaczamy sobie na tej karcie dużej i ta karta na przykład z dziesiątką zaznaczona tutaj wraca z powrotem do talii, dopóki nie zbierzemy wszystkich sześciu pól, które powinny być za dziesiątkę. Także tak, to jest jeden z pomysłów, które ja też miałam do naleśnikarni właśnie, też chciałam tego użyć, ale stwierdziłam, że coś innego zrobię, no i Mimi w tym samym czasie wpadła na bardzo podobny pomysł. Następną rzeczą, którą dostałam, to była herbatka, znaczy herbatka, były karty z herbatką. To jest taka gra, w której rzucamy sobie kostką czwóreczką. Kostka nam mówi, z której karty w danym momencie skreślamy element, czyli albo filiżankę, albo za piątkę, albo kubeczek za dyszkę, albo konfiturkę za piętnaście, albo czajniczek za dwadzieścia. Także też taka fajna gra, która będzie mnie skubać, obstawiam. I tak, i rzeczy, które ja wiedziałam, że dostanę i bardzo chciałam dostać, bo jak widziałam je na filmikach, to no bardzo mi się podobały, chociaż nie wiem, gdzie jest czwarta, to są zdrapeczki z koteczkami. O, tu jest czwarty. No i to jest mój pyszczek. Mój mały pyszczek, ona jest dosłownie identyczna, oprócz tego, że jest bardziej puchata, to to jest mój, mój tygrysek.
No a te są, no, <laughs> ten jest taki śmieszny słodziak. E, I tu jest sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, tu jest stówka, a tu jest siedemdziesiąt, czyli taka mniejsza kwota i na pewno jedna z tych zdrapeczek już wyląduje w niedzielę w grach. I oprócz tego dostałam jeszcze coś, co Mimi mi wybrała sama. Powiedziała, że w takim razie jak nie mam jakichś wielkich życzeń, to resztę mi po prostu dorzuci sama i dostałam takiego świniaczka małego, prosiaczka takiego słodkiego. Dostałam w temacie kotów, kto rano wstaje, ten kotu jeść daje. To jest czysta prawda. Tak jak mój mąż teraz przyjeżdża na weekendy, to jest tylko takie daję jeść, ja cały tydzień wstaję. <laughs> On też wstaje wcześniej, także to jest kiepski argument, ale idzie, daje, daje kotu jeść. Także ja w tygodniu, mój mąż w weekendy w tej chwili. Tu jeszcze jest takie cudowne, tak, my tak śpimy, tak ona, tu, tu rozumiem, że tu jest dalszy ciąg tej, tej dziewczynki i ona tak śpi na mnie. Um, tutaj jest y, herbateczka i ciasteczko, to jestem ja typowo, tylko nie mam kręconych włosów. E, I <laughs> jeszcze taka kaczucha na rzut kostką i taki słodki e, króliczek. Myślę, że to się Kasi spodoba z Blooming Fern Project, e, no bo ten króliczek jest taki słodziaszczy. No i tutaj jeszcze ze słodziaszczych rzeczy mamy takiego liseczka malutkiego. Też to jest lisek chyba, nie? To nie jest jakiś piesek, ewentualnie fenek. Takiego ma maluszka, nie, no lisek. Tutaj jest taki troszkę Harry Potterowy, no bo mamy Fawkesa, Feniksa Fawkesa w Harrym Potterze, więc to tak uważam, że to jest taki trochę Harry Potterowy style. Tutaj są takie słodkie, małe dwie wiewióreczki. No i Mimi stwierdziła, że no, pistacje. Pistacje, mówiłam ostatnio, że bardzo lubię pistacje, tak bardzo lubię pistacje, lubię wszystko z kremem pistacjowym. Teraz jest dla mnie raj w ogóle, jak wszystko jest pistacjowe, bo ja kocham pistacje. Także tak, takie cudowności Mimi mi podarowała w zamian za coś jeszcze, czego jeszcze nawet nie widziała, więc odważna kobieta stwierdziła, że chyba, chyba stwierdziła, że wyrobię na tyle, żeby mi dać w zamian takie piękności. Także to jest nasza wymianka. Kiedyś były praktykowane wymianki na różnych stronach, to my teraz też się wymieniłyśmy. E, tak, e, oprócz tego dostałam cudowny mały prezencik jeszcze do naleśniczków. E, właśnie słyszycie moją kotę. Tak, e, a, a propos, chcesz się pokazać, Mimi? Chcesz pokazać pyszczek? Tak? To chodź. Pokażemy pysio. Chodź, pokaż, jaka jesteś piękna. Takim jestem tutaj puchaczem. <laughs> Ale pysia pokaż. Pysia pokaż do kamery. Tu. Tu, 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 tu. Tu, pysiek. No taki masz słodki pysiek. Dobra, uciekaj. E, jeszcze dostałam, słuchajcie, konfiturki. Konfiturki dostałam e, do naleśników, jak to Mimi się śmiała, albo do herbatki. E, konfiturki zrobione ręcznie właśnie przez naszą Mimi. Także taki słodki mm, dodatek jeszcze dostałam. Znaczy mam nadzieję, że słodki, <laughs> bo w sumie są z żurawiny, więc mogą być kwaśnawe, ale dobra, będą, będą pyszne na pewno.
E, tak, jak już jej pozwoliłam, to proszę, to, to się dzieje to. E, także schowaj tylko tyłek, nie pokazuj tyłka. E, dobra, e, także e, filmik z opowieściami jest prawie tak długi jak oryginalny filmik. E, także no, e, tyle na dzisiaj, słuchajcie. E, w czwartek jeszcze, Kiniu, cichutko! <laughs> W czwartek pokażę Wam jeszcze jeden, e, jeszcze jeden taki mniejszy projekt. To nie jest jeszcze ten projekt, o którym Wam mówię od chyba dwóch tygodni. To jeszcze nie jest to. To jest coś, co zrobiłam w międzyczasie, tak zwanym, bo ja bardzo lubię międzyczasy i robienie pięciu rzeczy na raz, więc zrobiłam jeszcze jedną rzecz w temacie, który mnie bardzo już irytował od dłuższego czasu i musiałam po prostu sobie zrobić do tego rozwiązanie. Więc to Wam pokażę w czwartek i w czwartek będą kaczuchy, będziemy doładowywać Rudolfa i będziemy dorzucać do Hello Winter przedostatni raz. Um, tak, i będziemy sobie uzupełniać jeszcze napiwki i miliony monet, także wszystko, wszystko będzie w czwartkowym filmiku, bo ostatnio chyba nie było milionów monet, a może były, nie, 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 nie pamiętam. No, w każdym razie widzimy się w czwartek, potem się widzimy w piątek i widzimy się w niedzielę. Także w tym, w tym tygodniu cztery filmiki wpadną. I co? I mam nadzieję, że macie dobry tydzień i że wszystkie filmiki Wam się nagrywają. Tak, tego Wam bardzo życzę. <laughs> A tak w ogóle to dzisiaj czeka Was niespodzianka. Albo już ją widziałyście, albo dopiero ją zobaczycie, ale czeka Was jeszcze niespodzianka. Także do zobaczenia później. Cześć, pa!